Ogólnie śmieszna sprawa.
Zdążę, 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 zdążę.
Nie zdążysz.
Get the go fast. Run, run, run. Get the go fast.
A.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Sajmon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
No dawaj.
Dziś jestem z Raptorem i Matim.
Siema.
Uwaga! Zagramy sobie na Mineplayu, moi drodzy. Ja myślę, ja myślę, że ty chłopaki, oni mogą na pewno zostawić suba, łapkę, dzwona, y, komentarz, y, wbić na Discorda, y, na Instagrama Raptora, na Instagrama mojego, a my widzimy się już na pierwszej arence.
Niestety. Ej, ej.
No i moi drodzy, pierwsza arenka właśnie do nas przyszła. Doszła, weszła, rozejszła. I tak. No, właśnie tak, widzowie. Gramy sobie na Mineplayu, ponieważ y, y, stwierdziliśmy, że Coxcraft jest dla noobów, y, a my jesteśmy dobrzy. Nie, tak naprawdę...
Nie, po prostu Sajmon to nubek i jemu się nie chciało na koksie pograć.
Nie no, serio są tylko my i niebiescy. Naprawdę.
Zielona myszka czunia.
A, no i widzowie, możecie wcisnąć oczywiście jaki przycisk
Ej!
Kaczucia.
subskrybuj. Jaki przycisk, Mati?
Ej, Sajmon!
Mati, jaki przycisk subskrybuj mogą wcisnąć?
Sajmon, bo ogólnie pierwszy raz mi się udało zrobić... Sajmon, ogólnie po pierwszy raz mi się udało zrobić tego. Ee, Godbridge'a, B T W.
Widzowie, napiszcie Raptor, zacznij mniej gadać.
Ogólnie śmieszna sprawa.
Zdążę, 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 zdążę.
Nie zdążysz.
Get the go fast. Run, run, run. Get the go fast.
Serio? Ty... Aha, okej, że tylko...
Get the go fast. Get the go fast.
Okej.
G G.
Okej, czyli...
Kolejna arena.
Czyli już po rundzie. Już po...
No, to moi drodzy, wystartowała druga arenka. Raczej tu nie skończymy tak szybko, bo jest więcej osób.
Aha, tu są pojedyncze surowce, okej, fajnie.
I widzowie, możecie napisać, że jesteśmy słabi, bo taka jest prawda, nie, chłopaki?
Niestety tak.
A to nie jest. To gdzie jest? Słaby. Nie ma nikt.
Sajmon się spocił, widzowie.
Daj, ja spróbuję tego. Godbridge'a. Odejdź, odejdź.
Już.
Ja chcę spróbować.
Akurat mi się bloczki skończyły.
Hashtag makro. Rap.
Oho.
Widzowie, nie piszcie do mnie na Discordzie teraz! Nagrywam! <laughs> Mam trzy nieprzeczytane wiadomości. Ale jestem w trakcie nagrywki, widzowie.
Eee...
A no to widz! I tak. W sumie.
W sensie on to... E,
O nie, ja dzisiaj mam naprawdę, jestem Bogiem dzisiaj. E, ej, co napiszą widzowie? Wymyślcie coś, co mają napisać.
e, ukośnik Halloween.
Hashtag, hashtag Halloween.
Nie. E,
Znaczy będzie, będzie film halloweenowy.
o, hashtag Halloween może.
Raczej na pewno. W sumie mamy dwudziesty dziewiąty. No to będzie. Spróbujemy nagrać. Halloweenowy. No nie, chłopaki?
No. Wow.
A
M-
Zobaczymy.
jeżeli nie będzie, a jeżeli nie będzie, no to my wam w tym momencie życzymy e, ha, miłego Halloween.
Maty mi golda dropnął.
Cukierek albo psikus, widzowie. <laughs>
Będzie psikus, nie yy, usuwamy kanał. <laughs>
Nie, tobie się dni pomyliły, to nie jest ten Prima Aprilis.
No. I to nie ma być prima please.
Ole strefka! Miodzio!
To jest z tobą nie tak.
Ty widziałeś, jak ja go klepałem? Pa, ja wbijam na niego, ja się go nie cykam, chłopie.
No niebieski jeszcze idzie na dzień dobry.
Ja tak się nie cykam.
No to tak dzień dobry, dzień dobry ja powiem.
W sumie to, w sumie to wiesz, polecam nie pisać S, bo tak
To jest ameba.
A to ty.
naprawdę nikim nie jest łatwo wy... Aha. Chłop zna...
Nie miałeś szczęścia w...
Widzowie, on znalazł pojęcie w Google.
Chłop się, chłop się bawi w Fortnite'a.
A jak nie opublikujemy w Halloween, to napiszcie w komentarzu hashtag Blefiq. Co wy na to, chłopaki? Hashtag Blefiq.
Może być. Tej... S.
Trzeba se, widzowie, zasięgi podbić. Znaczy, Blefiq, bardzo cię lubimy.
Ogólnie.
<laughs>
Idę do naszej bazy, bo to się źle skończy za chwilę.
Sorry.
Bi, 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 bi.
Drugi. Oho, zdechłem.
Nie stąd.
Ale oni są S-em. Totalnym, jedenaście killi.
<laughs> Widzowie.
O, idzie kolega czerwony.
Ej, wiecie, jakie mam pojęcie? Chłopaki, z... uwaga, słuchajcie. Słuchajcie wy i widzowie, słuchacie mnie?
Tak.
Level, level up, I'm a fucking seven up.
Czekaj.
Level up and fucking seven up. Tylko gdzie mój double cup? Tyle złego level up. Typy chcą mnie tu locked up. Moje życie jest fucked up. Ale zrobię jeszcze raz, bo my gramy dobry trap. Znacie trochę te nutki. I za chwilę nam wywali tak. Okay. Ja się już mogę full klepać. Ja jestem diaksowy. Ja się mogę klepać.
Twój film naruszył wytyczne dla Raptora. No nie no, mamy po bedzie, super. Bo Mati se do niebieskich poszedł.
Ale wrotę. Aha, no dobra. L. L, zoraliśmy ich.
No to co, widzowie? Wiecie, co wam powiem, chłopaki?
Next arena, next, next.
Ostatnia arena.
No. To już ty. Dobra, już, już możesz, już możesz next.
Dobra, startuj nexta.
No przecież dałem.
Ale mi nie przytypało, bo ja dwadzieścia kill w ogóle wbiłem na nich.
dwadzieścia minut wyszło na razie. No z...
A!
No z... Mo...
Matix Polski wyszedł z, z gry.
Nie. Przecież jest.
Aha, ja mam lagi.
Raptor pijany. <laughs> A nie, fajnie mi się ten film nagrywa.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nagrał i będę... O, widzowie, wrócił film. Bo coś się zepsuło. I będę musiał dwa filmy w jeden połączyć. Więc...
Transportuje się glukozę i cukier silosów bezpośrednio do piekarni.
Y, dokończamy tą ostatnią arenę, widzowie. Widzimy się, kiedy będziemy już y, bliżej końca albo przegramy czy coś.
Aha, no i coś mnie klepie jak...
Chyba koniec, no. Widzimy się na pożegnaniu, widzowie.
Jakie jesz?
Dobra, to widzowie, dziękujemy wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie.
Zielone. Owoce morza, awokado i wiązki ogórek, który od fast foodu można wymagać więcej.
Widzimy się w następnych filmach. Zostawcie suba, łapkę. Do zobaczenia.
Tym innego niż
Trzymajcie się. Na razie i cześć.
Cześć.
się do
On and on we'll go.